I witam wszystkich dzisiaj na turnieju Top Cup Muszyna dla rocznika dwa tysiące piętnaście. Za chwilę pierwszy mecz Tarnovia D A P Kielce.
Dobra, e, chodźcie, ustawiamy się. Dobra. E, Wojtek, gra kamień, papier, nożyce.
Już czekamy na pierwszy gwizdek, mecze po dwadzieścia minut.
No ale dawaj, dawaj, ustawiamy się. Wojtek, kamień, papier, jak coś to zmieniaj połowę.
I czekamy na pierwszy gwizdek.
Tak, zmieniamy, dawaj.
Przegraliśmy losowanie, będzie zmiana połów. Przyjdzie nam grać pod słońce, ale to chyba nie ma większego znaczenia dzisiaj. I już czekamy na pierwszy gwizdek. I rozpoczynamy mecz.
Siadaj, Wojtek!
Wielgus do Mroza, Mróz szeroko do Szczałkowskiego. Szczałkowski. Tracimy piłkę. Out dla drużyny D A P Kielce. Wrzucona piłka. I łapie piłkę Dominik Mróz.
Każdy blisko, ucieka, Szymon, dziesięć, Szymon dziesięć, tak. Pracuj, pracuj, Błażej, ekstra.
Szczałkowski. Szczałkowski. Faulował.
Szymon!
Szymon, weź to! Janek, asekuracja! Albo Janek.
Może być niebezpiecznie, nie tu, nie tu.
Mocno po ziemi!
Dośrodkowanie niebezpiecznie przeszła ta piłka.
Po ziemi, Szymon!
Będzie aut dla Tarnovii. Wadas do Batora, Wadas. Próba rozegrania piłki, jeszcze Wadas, druga strona, jest tam Maksiu Zięba, Zięba walczy o piłkę, wycofanie piłkę do bramkarza, zawodnicy. Jest dobry pressing yy, Frania Leśniaka, ale piłka dla drużyny z Kielc już rozegrana. Dobrze, Wadas, graj, graj.
Franek, obudź się!
Jeszcze aut Bator do Leśniaka, Leśniak. Przeszła ta piłka, szansa nie jeszcze. Szczałkowski, próba strzału, rzut rożny dla Tarnovii.
Już krycie! Wojtek wyżej! Franek, gdzie ty biegasz? piętnaście, Franek, już!
Rożny. Już zagranie, Zięba dośrodkowuje, szansa.
I jeszcze jeden rzut rożny. Dobrze rozegrany rzut rożny przez zawodników Tarnovii. Teraz Zięba.
Janek, tu masz za plecami, Janek!
Zięba, no mało zawodników w polu karnym, dośrodkowanie. No, za płytkie, teraz może być niebezpiecznie.
Daj Wojtka!
Długie zagranie, jest tam dobrze ustawiony Wiktor Wadas. I aut dla Tarnovii, Strzałkowski. Do Wielgusa, Wielgus.
Teraz siadaj, siadaj. Brawo, Wojtek.
Tymek, za plecami masz! Tymek!
Aut dla Tarnovii, Strzałkowski, wybita piłka, Leśniak. Aj, odskoczyła mu piłka, szkoda. Jeszcze walczy tam Maksiu Zięba, mamy aut.
Ej, spokoju trochę.
Jesteśmy na połowie przeciwnika. Strzałkowski, próba strzału. No, niecelny strzał Jaśka Strzałkowskiego.
Dobra Tadeusza.
Jest Wojtek! Wojtek jest! Zobacz, Wojtek jest! Wojtek jest!
Okej, mamy długą piątkę. A i przeszła teraz ta piłka, wychodzi Dominik.
Graj szybciej, Błażej!
Już wznowiona gra, dośrodkowanie, niebezpiecznie. Wadas. A i teraz błąd w wybiciu. Jednak będzie rzut wolny.
Szymon! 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 Po ziemi mocna.
Nabiegać na to! Franek, Wojtek, Janek, a sekuruj środek!
Rzut wolny dla drużyny D A P Kielce. Może być niebezpiecznie. Wielkie wrzucenie, jest tam Strzałkowski do Zięby.
Dobra, odbuduj!
Szymon za plecami!
Obrońcy wybijają na aut. Znowu Jasiek z autu. Strzałkowski szuka grania. Dobrze do Leśniaka teraz. Leśniak mija przeciwnika. Jeszcze Franiu, próba strzału. Broni bramkarz. Bardzo dobra akcja drużyny Tarnovii. No, teraz niedokładne wybicie.
Kacper.
Dobrze Strzałkowski zbiera tą piłkę. Tutaj powalczymy o nią.
Jeden.
Jest tam Maksiu Zięba. Zięba. Zięba walczy o piłkę. Wycofanie do tyłu, ale zablokowane przez obrońców. Jeszcze Jasiu, jeszcze Kacper Wielgus. Wielgus strzela! Broni bramkarz! Aj, było niebezpiecznie. Jeszcze Mieszko Bator. Bator. Bator do Leśniaka. Leśniak, tracimy teraz tą piłkę niestety. Wychodzą z akcją zawodnicy Kielc, ale uciekła piłka na aut. Już wznowiona gra.
Grać, tak.
Długa piłka.
Zobacz za plecami Tymek.
Aut dla Tarnovii. Wadas. Jest Franiu, grajmo. Do Leśniaka, Leśniaka i teraz błąd w przyjęciu piłki.
Wojtek, powalcz!
Jeszcze Wielgus, świetnie Kacper.
Na co ty czekasz? Zobacz!
Dobra próba zagrania. Jeszcze Strzałkowski, za mocno ta piłka.
Ręce, tak jest.
Więc łapie piłkę bramkarz.
Zobacz, czy masz. Tymon jest do grania też. Tymon, musisz się pokazać.
Graj, Kacper!
Wyrzucona piłka jest tutaj niepilnowany Kacper Wielgus. Wielgus przejął tą piłkę. Utrzymuje się Kacper do Leśniaka. Leśniak ma szeroko Batora, Bator. Szansa, aj, uciekła piłka Mieszkowi. Będzie tylko rzut rożny. Dobra akcja drużyny Tarnovii. Wyżej, Domcio, wyżej.
Wojtek wyżej. Wyciągnij go, zobacz!
Bator dośrodkowuje. Jest jeszcze Wadas.
Teraz Franek, Wojtek do piły!
Oj, faulowany.
Wojtek, zrób ruch do piłki!
Stawił piłkę Jasiu Strzałkowski, rzut wolny. Szósta minuta gry, zero zero. Teraz mamy dobra szansa dla drużyny Tarnovii. Aj, za wysoko.
Franek, chodź. Wyciągaj.
Zacznie. Wznowiona gra. Odskoczyła piłka zawodnikom, walczy tam Zięba. Dobrze, Maksiu. Wywalczył piłkę Maksiu. Świetnie. No, jeden. Wywalczył out. Wznowiona gra. Przeszła ta piłka. Jest tam Bator. Bator. Walczymy o piłkę. Dobrze, Strzałkowski. Strzałkowski strzela. Obok słupka. Siódma minuta gry. Długie zagranie. Przejdzie ta piłka. No, błąd teraz w przyjęciu Wadas. Wadas.
Graj, graj.
No, nie było faulu. Jeszcze Wiktor. Do Leśniaka. Leśniak teraz jest szansa. Leśniak wypuścił sobie piłkę. No, była okazja. Była okazja, ale tylko aut dla Tarnovii.
Wznowiona gra. Strzałkowski. Jeszcze Strzałkowski traci teraz tą piłkę. Może być niebezpieczna kontra drużyny. Dobrze Wadas jeszcze. Jeszcze Wiktor dobrze uratował. Wybił piłkę na aut.
Leo, obudźmy się.
Uratował teraz tą sytuację.
Nie bać się.
Już wznowiona gra. Fido, no, trochę niezdecydowane i,
Rożny!
i zacznie.
Leo, nie rożny?
Na ziemię, Dominik, bo jest piątka. Na ziemię, bo jest piątka, graj! Dobrze, wrócił teraz.
Tymek, szybciej!
Długie zagranie. Powalczymy tam o piłkę. Długie wybicie.
Na siebie, na siebie.
Powalczy tutaj Wadas. Jest Wadas do Wielgusa.
No jak graj? No panie
Wielgus do Fidy. Fido nie dojdzie do tej piłki. Adaś, szkoda. Dobre zagranie w kierunku Fidy Kacpra Wielgusa. Teraz Fido z autu. Do Leśniaka, Leśniak do Fidy, Fido do Leśniaka, Leśniak. No, traci piłkę. Jeszcze nie koniec. Jeszcze Jasiu.
Brawo, Wojtek.
Auty dla Tarnovii. Dziewiąta minuta gry minęła. Rozpoczęła się dziesiąta minuta gry. Prowadzi, yy, mamy na razie wynik bezbramkowy. Wielgus.
Lewa ręka, lewa ręka, Leo.
Błąd Wielgusa teraz wychodzi sam na sam zawodnik D A P-u Kielce i jest jeden do zera dla e, drużyny z Kielc.
Leo, Leo, chodź. Leo, nie bój się.
Kacper, graj! Nic się nie stało! Kacper, graj!
Już, siadaj, siadaj, Wojtek.
Już Wojtek, dawaj!
Leo, wyżej.
Wielgus. Przepraszam, to Wadas.
Brawo, Szymon.
Niecelne zagranie, teraz niebezpiecznie. Wrócił Strzałkowski. Strzałkowski do...
Wracaj, wracaj, gaz, Błażej, tak jest.
Jest tam Katra, Katra do Mroza, Mróz, jeszcze raz do Katry.
Lewa ręka, Leo. Leo wyżej, Janek tu przejmie.
I od bramki zacznie Dominik.
Trzy litery, jedno serce do Kielce! Trzy litery, jedno serce do
Mróz do Strzałkowskiego, Strzałkowski, druga zmiana strony. Nie dojdzie tu Fido, doszedł jednak Adaś. Mamy aut.
Nie daj!
Leśniak traci piłkę.
Wojtek do piłki!
Katra. Do Wadasa, Wadas. Do Wielgusa niecelnie. Znowu wrzucenie tam w pole karne. Wychodzi Dominik. Brawo, broni teraz Dominik. Tam sytuację. Jeszcze walczymy.
dziewięć minut do zakończenia meczu. Przegrywamy jeden do zera. Mm, trochę pechowo. Atakowaliśmy cały czas, dostaliśmy bramkę z kontry. Trzeba powalczyć. Teraz akcja pod naszym polem karnym. Dośrodkowanie może być niebezpiecznie. Wychodzi Dominik Brawo.
Wracaj, Janek! Szymon do tyłu!
Wracamy, wracamy.
Eee. Dobre teraz zagranie, teraz dobre zagranie Dominika. Świetnie tam doszedł do piłki. Franek. Leśniak i z, bo z pustej bramki wybijają obrońcy. Szkoda, dobra akcja. Mm, teraz jeszcze Fido powalczył. Jeszcze jesteśmy pod polem karnym.
Brawo, brawo, Leo.
Dawaj, Leo! Wojtek! Jest siłacznie!
Wadas. Wadas do Katry. Katra traci piłkę niestety pod polem karnym przeciwników. I teraz długie zagranie. Wychodzą zawodnicy D A P Kielce. Jest Wadas do Mroza, Mróz do Wadasa. Dobrze to rozegrali chłopcy. Teraz po linii dobrze przejdzie ta piłka do Leśniaka. Dojdzie do niej Franek, tak jest. Utrzymał się Franio teraz przy piłce, teraz Franio wpada w pole karne. A i trzech zawodników zdążyło wrócić, szkoda. Dobra to była akcja drużyny Tarnovii.
Dobra, biegniemy, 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 zaraz.
Ej, panowie, do tyłu!
Zmiana? Janek do środka, dawaj.
Panowie, do tyłu!
Dawaj, dawaj, Janek.
Franek! Franek, odsuń się.
Brawo, brawo.
Wrzucona piłka z autu. Gramy, gramy. Fido.
Yy, Kamil, chodź.
Dobrze Wielgus, teraz do Leśniaka, Leśniak, Leśniak.
Wracamy, wracamy, gaz, Janek. Ekstra, Szymon.
Czysto. Jeszcze powalczyło piłkę Wielgus i wybijają długo piłkę zawodnicy.
Dawaj, dawaj, wychodzimy. Dawaj, pres teraz.
Panowie, dalej od linii!
Wojtek, chodź, Kamil, chodź. Kamil, atak, dawaj.
Szczałkowski. No i wprowadził piłkę źle do środka, niebezpiecznie. Ale ma piłkę Wadas.
Dojdź, dojdź, Leo!
Wadas mija przeciwnika.
Nie daj!
Wiktor teraz dobre zagranie, teraz do Franka Leśniaka. Leśniak sam na sam strzela i mamy bramkę na jeden do jednego. Brawo!
Dobra, dawaj na środek, gramy.
Bardzo dobra akcja drużyny Tarnovii i Franio Leśniak zdobywa bramkę na jeden jeden. Już wznowiona gra. Mamy szansę, dobry pressing. No, udało się bramkarzowi. Jeszcze walczy tam Wielgus, świetnie wywalczył tą piłkę, a i odskoczyła. Jest Strzałkowski, Strzałkowski do Wielgusa, Wielgus. Ach, znalazł tam. Jeszcze Strzałkowski strzela, poprzeczka! Oj, faulowany teraz yy, Mieszko Bator. Faulowany Mieszko Bator w tej sytuacji będzie rzut wolny.
Rzut wolny, niebezpieczna odległość. Mamy szansę teraz. Ustawił piłkę yy, Jasiu Strzałkowski, lewa noga. Dobra pozycja dla niego. Wypadałoby trafić w bramkę w tej sytuacji. Mamy duże szanse teraz w tej sytuacji na zdobycie bramki. czternasta minuta gry. Dobry strzał. Łapie pewnie bramkarz. Wita piłka. Walczymy tu o piłkę. Dobrze tam Katra powalczy. Świetnie, yy, świetnie Kacper. Tym razem zatrzymał się, ale jest jeszcze Wielgus, Wielgus. Nie udało mu się minąć przeciwnika. Walczy Strzałkowski. No, niebezpieczna kontra zawodników z Kielc. Będzie niebezpieczne dośrodkowanie. Brawo Dominik. I, i wybija piłkę Strzałkowski, ale jeszcze nie koniec. Dobry strzał! Słupek, gol! Aj, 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 aj. Bardzo ładna bramka zawodników z Kielc. Strzał z dalszej odległości i piłka wpada do bramki. Wielgus. Wielgus do Wadasa. Wadas teraz świetnie. Wadas do Leśniaka, Leśniak. No, pokiwał się jeszcze Bator. Bator do Wadasa, Wadas. Oj, skiksował teraz tym strzałem. Pięć, pięć minut do zakończenia meczu. Przegrywamy dwa do jednego.
Tymek do tyłu.
Już wznowili zawodnicy z Kielc. Dobrze, teraz Katra, dobry pressing. Odzyskamy piłkę. Wiesz, aut jest z ręki. Leśniak, nie udało mu się zabrać, wybiją to zawodnicy z Kielc, ale jeszcze Wielgus. No, nie bawią się w obronie zawodnicy z Kielc, wybijają tą piłkę. Yy, musimy wznowić wrzutem z autu na naszej połowie. Yy, Wadas wprowadza tą piłkę, świetnie. Wiktor. No nie było faulu tym razem, niebezpieczna znowu kontra drużyny z Kielc. Dobrze, Wadas. Długie zagranie. Aj, nie dostał piłki. Franio Leśniak. Cztery minuty do zakończenia meczu. Przegrywamy dwa do jednego.
Daj dłuższą.
Znowu długim zagraniem jest tam Wielgus. No jednak w środku przejmują to zawodnicy z Kielc. Dobrze, Katra wrócił, wybił tą piłkę. Jeszcze mamy czas, jeszcze nie musimy tego meczu przegrać. Cztery minuty do zakończenia meczu. Przegrywamy dwa do jednego. Wznowiona gra. Mm, teraz Wielgus, Wielgus do Batora, Bator utrzymał się przy piłce do Leśniaka, Leśniak minął zawodnika. Próbował tam zagrać do Zięby, ale niecelnie i w ataku drużyna Kielc prawą stroną zawodnicy z Kielc. No, minął dwóch zawodników, zawodnik dośrodkowania, ale przejdzie ta piłka. Zacznie od bramki Dominik. Mm.
Szybciej, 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 bo ucieka ten czas. Mróz wziął, już ma piłkę w rękach.
W środku jest Janek.
Eee, czeka, patrzy.
Tu jest dziesięć Janek.
Na ziemię i graj, na ziemię i graj!
Janek.
Dobrze, Mróz do Wielgusa, Wielgus w środku pola, teraz ma trochę miejsca. Ach, prostopadłe zagranie w kierunku, ale obrońcy przejęli tą piłkę. Teraz niebezpiecznie, niecelnie zawodnicy z Kielc także.
Ładnie trochę, wracamy, brawo Franiek.
No, traci piłkę Maksiu Zięba, szkoda w tej sytuacji. No, walczy tam Strzałkowski, przegrał pojedynek, dośrodkowanie w pole karne, niebezpiecznie, strzał, gol!
Super Franiu.
Gol, trzy do jednego dla drużyny z Kielc. Strzał i piłka od poprzeczki wpada do bramki. Gramy jeszcze, macie trzy minuty, grajcie!
Klasa!
Strzałkowski do Wadasa, Wadas. Wadas. Dobrze powalczył teraz Wielgus i znowu długie zagranie.
Dawaj, dawaj do końca.
Łapie piłkę Dominik. Daj długą! Długie zagranie jest tutaj Leśniak i Zięba.
Wracamy, wracamy Franek. Pomóż mu, super.
Zięba traci piłkę, szkoda, ale odzyskuje ją jeszcze Franiu Leśniak. Leśniak zostawia Strzałkowskiemu. Strzałkowski do Zięby. Zięba do Strzałkowskiego. Strzałkowski znowu do Zięby. Zięba wejdzie tam w pole karne. No nie, będzie tylko rzut rożny. Troszkę za mało zdecydowania w tej akcji. Yy... Maksia, dośrodkowanie za lekkie, za miękkie. Jeszcze mamy wyrzut z autu. Jeszcze dwie minuty do końca meczu. Jeszcze można powalczyć. Strzałkowski do Wielgusa. Wielgus, Wielgus. Zatrzymany, jeszcze walczy. Jeszcze walczy Kacper. Jeszcze powalczył. Ale to drużyna z Kielc przy piłce. Walczymy.
Nie bój się, Janek! Brawo!
Wybijają zawodnicy z obrony.
Dawaj, Kamil!
Teraz Wadas.
Alek, dawaj! Nie daj Kamil.
Wadas do środka. I znowu obrońcy D A P-u górą.
Janek, chodź, Janek, chodź. Janek, Janek wykręć, dawaj. Daj mu, daj mu, daj, daj.
Niespełna minuta do zakończenia meczu. Teraz niebezpieczny, wyrzucony aut, wychodzi gol. Wyszedł sam na sam zawodnik D A P-u Kielce i zdobywa bramkę na cztery do jednego.
Jak wyluzują się i będzie. Jak z Morawią.
Wielgus niecelnie do Batora. No jeszcze no rozsypała się nam teraz drużyna.
No bo to jest...
Dobrze tam w obronie Wadas. Mm.
Brawo!
Fido walczy o piłkę, ale tylko wybijają na aut.
Dawaj.
Tak. Brawo, Kamil! Klasa dwa gole, klasa. Świetne ten mi podanie.
Brawo Kamil.
No ale ja tam prawie ten podałem wszedł.
Strzał broni Dominik.
Wracamy. Każdy, każdy ma.
I to już będzie koniec tego meczu.
Antek sześć.
dziesięć sekund do zakończenia. Dawaj, dawaj!
Tu za nim masz
Wykopana piłka. Powalczy tam Zięba, czy nie powalczy? Obrońcy wybijają. Koniec meczu. W pierwszym meczu Tarnovia przegrywa z drużyną D A P Kielce e, cztery do jednego. E, za niedługo gramy w drugiej. Mamy dwadzieścia minut przerwy i zmierzymy się z drużyną z drużyną Football Family Zakopane. Zapraszam.